Cześć, dodzwoniłeś się do Marty. Nie ma mnie przy telefonie, zostaw wiadomość.
O Boże, znowu jej nie ma przy telefonie. Co to za dzień? Dobra, to ja. Chyba mnie słyszysz, w sensie ten, poznajesz po głosie. No, pada u mnie, zalało mi podwórko, internetu nie ma, jakiś disaster, masakra, piłą łańcuchową, nic tutaj w ogóle mi nie pomoże. Będę chyba musiał wybudować łódź podwodną. Normalnie. Weź może zadzwoń do tego naszego, tego wiesz, tego Edisona polskiego i zapytaj, może jakieś wynalazki ma takie, co mi się mogą przydać. No kurczę. O, znowu pada. Dobra, to byłem ja, Krzyś. Szybko odzwoń. Pa, pa.
Cześć, tu Marta. Witam Was w kolejnym odcinku Ciekawostnika, w którym wykonam telefon do przeszłości, żeby pomóc Krzysiowi przetrwać burzę w tym jego lesie. Dzisiaj porozmawiam z niesamowitym wynalazcą, który urodził się w 1844 roku i żył w takich niesamowitych czasach, kiedy nauka i technika intensywnie się rozwijały, ale ja mu zazdroszczę, to moje ulubione czasy. No i istniały już telefony. Okej, wpisuję datę. Może już po wystawie wiedeńskiej i no jak już wrócił do Francji. Dobra, mam wszystko, okej. A wiecie, z kim ja w ogóle będę rozmawiać?
Halo? Dzień dobry bardzo, tutaj Stefan Drzewiecki, kłaniam się nisko. Z kim rozmawiam?
Dzień dobry, panie Drzewiecki, z tej strony Marta z Ciekawostnika. Czy ja mogę panu zadać kilka pytań o taki pana słynny wynalazek?
O, oczywiście, tak, oczywiście. Dromograf został zauważony na wystawie wiedeńskiej przez samego księcia Konstantego.
Przepraszam najmocniej, ale co to jest dromograf?
Dromograf to taki przyrząd, który automatycznie kreśli drogę na mapie, droga pani.
Dobrze, czyli to tak jak mój Google Maps.
No. Nie sądzę, że takie jakiś tam głuptas ma taki wynalazek jak ja, bo to jest nowość, proszę pani.
Oj, za długi mam ten język znowu, zawsze za dużo wygadam. Oczywiście coś mi się pomyliło, panie Stefanie. A o co chodzi z tymi wystawami tak w sumie? To co tam się dzieje? Co to są za wystawy?
O, pardon, to panienka nie wie takich oczywistych oczywistości, takich rzeczy. To jest...
Ja bardzo przepraszam, bo dzwonię z przyszłości, u nas już tak nie ma.
Wystawy to są... Wystawy są po to, żeby się wystawiać i pokazywać oczywiście rzeczy różne. No na takiej wystawie wiedeńskiej zostałem doradcą Komitetu Technicznego Marynarki Rosyjskiej.
I sam książę od razu zapragnął sfinansować mój projekt, więc czym prędzej udałem się do Rosji skonstruować mój wynalazek.
No tak, ten dromograf brzmi niesamowicie, ale chodziło mi o inny wynalazek, bo rysowanie mapy to chyba Krzyśkowi nie pomoże z tą powodzią.
O, inny wynalazek. Och, tyle ich w moim życiu było. Może chodzić o rejestrator prędkości pociągów? Albo o cyrkiel do przekrojów stożkowych?
Mm-mm.
A może panią zainteresuje moja wyrzutnia torpedy?
W zasadzie to miałam nadzieję porozmawiać o łodzi podwodnej.
O, tak, cudowny projekt, tak, to był bardzo cudowny projekt.
Tak?
Skonstruowałem, oui, oui, je suis exciting thinking.
Oui.
Pardon, pardon.
Oui, oui, to jak się konstruuje tą łódź?
A z moją pierwszą skonstruowałem w Rosji. <laughs> Że pani widziała, jak oni nie wierzyli, że mi się uda. Pierwszy pokaz to zaplanowaliśmy pod taką z pompą. Z pompą zaplanowaliśmy. W sensie nie taką pompą do wody, tylko z taką pompą, taką exciting.
Cudownie.
Sam osobiście byłem na pokładzie i o, ja dawno w Polsce nie byłem i polski język, no rozumie panienka, tutaj dużo Francuzów, ja tutaj teraz tak z nimi po prostu.
Tak hucznie w sensie, tak. Tak. Mhm. Czyli pierwszy pokaz był taki huczny, taki wielki.
Oj tak, oj, o, huczało, widowisko niesamowite było.
Mhm.
Ludzie zachwyceni, normalnie, o tak, piszczało, ale widziałem, jak ludziom szczęki opadły, jak zobaczyli, że ja z tej wody, tak, jak wypłynąłem z wody w tej łodzi.
To w uszach chyba panu huczało, jak tak pod wodą pan. Z tej łodzi podwodnej pan to widział? A, okej. A to prawda, że na tym pierwszym pokazie to pan pod innym statkiem przypłynął?
O tak, o, tu zapomniałem o tym wspomnieć, że to był taki duży okręt i pod nim przepłynąłem. To był okręt marynarki wojennej, a ja w takim moim małym statku podwodnym przepłynąłem pod nim.
Wow. Wow. Wie pan co, bardzo mnie to cieszy, że wszystko tak cudownie się udało, ale jak pan skonstruował te okręty?
Ha! Wie pani, skonstruowałem w Rosji z 50 takich okrętów. Każdy inny. Był okręt o napędzie elektrycznym, albo taki niezatapialny okręt parowy.
Hmm.
Każdy według innego projektu. Po powrocie do Francji zrobiłem plany okrętu wodoodpornego. O Jezu, mój polski. Wodoodpornego.
Odpornego na wodę.
O tak, dziękuję.
Aha.
Ale nie udało mi się niestety go skonstruować jeszcze.
Wie pan co, to konstruowanie tych łodzi podwodnych to brzmi jak takie bardzo skomplikowane zadanie.
Tu tak bardzo trudne to, ale dlaczego pani to wypytuje mnie?
No bo wie pan, mój kolega mieszka w lesie, no i tam bardzo mocno teraz pada i pomyśleliśmy, że może mógłby pan powiedzieć nam, jak skonstruować taką łódź podwodną, to by łatwiej mu było przetrwać tą burzę.
What? Łódź podwodna w lesie? No, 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 no.
Ko?
O, nie przyda mu się taki pomysł, to jest niedobry. O, ale mam inny, genialny pomysł mam.
Tak, proszę, proszę opowiedzieć jaki.
O, to już bardzo...
Może się uda.
O, też już mam, już mówię. Bardzo zainteresowało mnie ostatnio powietrze.
Super.
Powietrze.
Ale
Powietrze.
szczerze mówiąc, to jest dziwne zainteresowanie. Powietrze?
No ale dokładniej interesuje mnie latanie. Uważam, że maszyny mogłyby kiedyś polecieć wysoko tam, w górę.
No pewnie sama już nieraz leciałam. To znaczy obserwowałam, jak ptaki latają.
Tak. O tak, plaki, ptaki, takie małe, co same latają. Tak, obserwowałem, notowałem, obliczałem i to wszystko się zgadza. Liczby nie kłamią. Maszyny mogą latać.
To bardzo ciekawe, że pan wpadł na ten pomysł jako pierwszy. Chyba mało osób o tym w ogóle wie. Tylko wie pan, skonstruowanie takiego samolotu to zajmuje strasznie dużo czasu.
Jakiego samolotu? Jeszcze nie skonstruowano niczego, co by samo latało. Ha, więc to koledze chyba nie pomoże. Jeszcze nie mam takiego wynalazku.
Oj, biedny Krzysiu. Ciekawe, czy on w ogóle umie pływać.
O, ale niech pani poczeka. Mam jeszcze w zanadrzu jeden projekt.
Mhm.
Śmigło. Śmigło.
Siemegło?
Śmigło.
Co?
Śmigło. Takie się kręci.
<laughs> No tak.
Takie.
A to pan wymyślił śmigło?
Bo oczywiście, że ja wymyśliłem śmigło.
Wcześniej nie było śmigieł?
Śmigło to jest mój wynalazek. Śmigło mogło...
Panie Drzewiecki, to jest niesamowite, że pan tyle wynalazków skonstruował i wymyślił w ogóle.
Proszę pani, interesują...
Jestem naprawdę pod wrażeniem.
Jeżeli interesują panią moje wynalazki, to zapraszam. Mój dom otwarty jest cały czas dla młodych i ciekawych świata ludzi. Przychodzą i dyskutują o nauce, technice i matematyce.
To brzmi naprawdę cudownie, takie miejsce do rozmawiania o nauce. Tylko że ja mam jedynie telefon do przeszłości, a nie wehikuł czasu.
Telefon do przyszłości? Cóż to takiego? Co za wynalazek to jest?
Och, taki wynalazek ciekawostnika. A mogę panu zadać jeszcze jedno takie pytanie? Dlaczego w zasadzie pan jest we Francji, a nie w Polsce?
O, serce mi się teraz ściska, że pani tak o to pyta. Polski nie ma na mapie i nie wiadomo, czy kiedykolwiek jeszcze będzie. O, kolejne powstanie nieudane, oj, nie wiem, o, oj.
Panie Drzewiecki, proszę się nie martwić. Zdradzę panu w sekrecie, że Polska wróci na mapę. Tylko cicho, sza.
Wow, chcę wiedzieć więcej, niech pani opowiada. Co?
Dziękuję za rozmowę.
Halo, halo?
Do widzenia. Pa, pa.
Ale proszę się w tej chwili nie rozłączać!
Ach, nie mogłam się powstrzymać, żeby go nie pocieszyć. Te wszystkie rozmowy z polskimi odkrywcami są naprawdę niesamowite. Pan Stefan Drzewiecki wynalazł całą masę rzeczy, dzięki którym rozwinęła się technika. Nie wspomniał nawet o tunelu aerodynamicznym i całym rozwoju aerodynamiki. To dzięki niemu mamy łodzie podwodne. Ach, rozgadałam się, a muszę wysłać list do Krzysia, że zapowiadają słoneczną pogodę i chyba nie musi konstruować tej łodzi. Dzięki, że byliście z nami. Au revoir!